Bardzo często skarżycie się, że tofu Wam nie smakuje. Kiedy pytam, w jaki sposób je przyrządzacie, odpowiadacie, że
kroicie i wrzucacie do przygotowanego dania.
Tofu niestety jest takim produktem, który wymaga wcześniejszego zamarynowania. On musi coś wchłonąć, żeby miał smak. Tak jak dzisiaj robię akurat swój makaron ryżowy z warzywami, tak też właśnie wcześniej marynuję, zajmuje to, dziewczyny, kurczę, 5 minut i po wszystkim. Marynuję sobie tofu w sosie sojowym, dodaję troszeczkę kurkumy i owocu jałowca. Tak zamarynowane tofu zostawiam na jakieś 10, góra 15 minut, chyba że nie mam czasu i mi się śpieszy, no to wtedy 5 minutek i po wszystkim. Ono i tak, i tak wystarczająco wsiąknie. I takie tofu przesiąknięte marynatą jak najbardziej mogę już wrzucić do gotowej potrawy i wtedy jak najbardziej będzie miało smak taki, jakiego oczekujemy.